Halo, hej, witam was w kolejnym odcinku Gothic trzy Alternative. Jesteśmy tutaj w tym obozie dziwnym a, trupy cyrkowej. Pogadajmy po prostu ze wszystkimi. Witaj, kim jesteś? Jestem Kutia, tropiciel, treser i mistrz władania, wkładania głowy w paszczę cieniostwora. Uuu, ile razy już wkładałeś? Ile razy bym nie wkładał, ale nadal żyję. Ale przecież to niemożliwe. Wszystko możliwe, w Myrtanie wszystko możliwe. Ech. Co, brak ci słów? Nie takie rzeczy mogę, potrafię ze zwierzętami rozmawiać. Ze zwierzętami? Tak, znam język zwierząt, dlatego jestem treserem. Widzisz, różna zwierzyna tu się porusza, a tylko mnie słuchają. Chociaż bywam jak kot, kiedy chcę, wtedy przychodzę do obozu i kiedy mnie nie ma, tu taki burdel się robi, że płakać się chce. Okej. Rozmawiasz ze stworami? Stwory to są u ciebie w gaciach. Rozmawiam ze zwierzętami, zwierzę... Dalej. E, a ze stworami gadają ci, co palą skręty, wszystko jasne? Aha. Dobra. Ogólnie do, dobrze wam to wyszło, Rosjanie. A z orkami potrafisz? Z orkami każdy może, kto ich język, e, języka chciał się nauczyć. Tyle nie każdemu udaje się podejść tak blisko, by rozmawiać. No, mi się udawało. To swojej mamusi opowiadaj, ucz się orkowego języka, mogę wstępnie poduczyć. Ale tylko w pełnej wersji gry, gdyż będziesz mógł normalnie kontaktować się z orkami, spoko. Czyli to takie, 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 te. I wszystkie zwierzęta cię rozumieją? O. E, nie, niektóre są bardzo tępe, na przykład ścierwojady. Byłem, był u mnie jeden, dość bystry, nazwałem go Ptaszyną. Nazwa dla niego w sam raz. Okej, to już wiemy, gdzie jest Ptaszyna. No i stało się, uciekł i tylko Inos wie, gdzie go szukać. Ścierwojad? A on różni się czymś od innych? Był zaobrączkowany. Niewiele takich ścierwojadów spotkać można z pierścieniem na nodze. Słuchaj, może poszukasz go, na pewno gdzieś niedaleko się pasie. E, no właśnie, jestem w sprawie twojego ścierwojada. No i znalazłeś go? No właśnie, że znalazłem i to jest głupie, bo znalazłem go, ale nie wiem, czy to jest ten skrypt, który dobrze się uruchomił i tutaj będzie działać. Tak. No i gdzie on jest? Oto pierścień. Bardzo dobrze, a gdzie ptaszyna? I jak udało ci się zdjąć pierścień? O nie, Beliar cię ukarze. Aha. O niczym nie wiedziałem. Czy rozumiesz, że zabiłeś jednego z najlepszych artystów naszej trupy? On umiał śpiewać, o bosko. Szybko. O kurde. Jeszcze ścięło, ale może to i dobrze. Dobra, spoko. O kurde, on ma ten lepszy styl walki.
No ja go nie zabiję. Dobra, to jest bez sensu. Ech, idę se stąd chyba. Nie wiem, może do niego wrócę kiedyś, na najwyżej. No Jezu, dostałem doświadczenie nawet za ten pierścień.
Uciekaj! Najszybciej jak tylko potrafisz!
A ktoś pisał, że ten pierścień, który mam, a jedyny jaki mam, to był ten ze ścierwojada, bo innych nie widzę w tym momencie. Należał do tej babki, która, której się to zsunęło gdzieś tam. Tylko, no to jest taki trochę wąwóz, ale gdzie ona tam łaziła, ja już nie wiem, po prostu, dobra. Inna sprawa jest taka, że do tej zbroi paladyna, żeby ją zdobyć, rzeczywiście potrzebne są te trzy głupie składniki, które podobno, podobno leżą sobie gdzieś na wzgórzu. Wszystkie można tutaj znaleźć. Więc okej. Co to jest? A nie, dobra, to też ścierwojad. Dobra, to chodź ty. Miejmy tę walkę już za sobą. To będzie głupi odcinek, tak mi się wydaje. Czy już się dziwnie zaczął? Dobra, zabite. Ciekawe, jak sobie radzę z krwiopijcą. Z krwiopijcą jeszcze nie walczyłem. Co prawda nie mam w tym momencie w ogóle kondycji, no ale to oczywiste jest w tej modyfikacji, nie wiem. Bez sensu. Nie lubię właśnie takich modyfikacji. Tak samo było w returningu, po prostu była jakaś kondycja i jeszcze traciliśmy życie. I przy pierwszym wilku e, już byłem, nie wiem, jakieś bugi były czy coś. Pamiętam, chwilę grałem, po prostu nie podobała mi się ta modyfikacja z różnych względów, ale też i dlatego, że po prostu jeden wilk, e, nie mogłem sobie poradzić z wilkiem, bo jak tylko go trafiłem parę razy, to mi zaczęło brakować kondycji i, i on był w ogóle trudny i na dodatek jeszcze, żeby tego było mało. Ile mam chleba, wow. Który daje dość dużo. E, no i jak mi się ta kondycja jeszcze skończyła, to zacząłem dostawać obrażenia od tego, że walczę bez kondycji. Jakaś totalna głupota, no znaczy... Nie, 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 nie podobają mi się takie po prostu rozwiązania. Dziwne. Bezsensowne. Może, może ktoś jak jest sadomaso, to lubi grać na przykład w takie gry, w takie mody czy coś. Ale ja raczej gram dla przyjemności. Ewentualnie fajne są gry, które są challenge'ujące, ale do takich gier na pewno nie należy Gothic. Raczej. Ej kurde, dobry styl. Mogę go cały czas spamować, tylko w dobrym momencie. Okej. Kolejny zabity. Nie wiem, nie widzę tutaj wcale tych, yy, tych specjalnych roślin, ale no to sobie przynajmniej pozabijamy potwory, to będzie ciekawie, zawsze to doświadczenie. Chodź. No to młody. Młody powinien spaść szybko. No teraz ten styl nie wyszedł, ale dobra, młody jest spoko. Mięso zbieramy. Ktoś tu jeszcze jest? Jeszcze jeden jest. Jeszcze tam gdzieś niżej drugi. Wiecie, no jak sens, w ogóle ten, te, to zadanie nie jest sensowne z tym ścierwojadem. No, ubijam zwykłego ścierwojada, który był prawdopodobnie na dodatek w stadzie, bo tylko takie ubijałem jak do tej pory. I na jednym był pierścień. I on należał do grupy cyrkowej. Jezu, w ogóle kto takie coś wymyśla w takiej grze? No, <laughs> tracę wiarę w ludzi.
To jest jaszczur. O Jezu, tu jest bliżej jeden. O kurde, nie zauważyłem go, tak się wtopił w tłum. No dobra, fajnie, że, że te rośliny są gdzieś tu na wzgórzu, ale jest tyle różnych potworów. Ale mnie zaczął nos swędzić, ała. Aż mi oko zaczęło łzawić. Dziwna rzecz. Polna jagoda, polna jagoda. To miała być jakaś, jakaś jagoda, ale nie wiem, chyba nie polna. W każdym razie, nie wiem, idziemy, tu się świat kończy w ogóle. No to jestem w stanie zrozumieć, no bo to demówka, no to spoko, niech się tam kończy. Kiedyś by to może dorobili. Tu jest kolejny jaszczur. Tu jest jeszcze jeden. No to nawet nie widać. O kurde, goni mnie. Spoko, przeżyjemy. Coś tutaj jest dziwnego. Ciekawe co to. Kim wy jesteście? Kto tu mieszka? Ktoś tu śpi. Xardas. Podkradnę się tu po prostu. Ktoś tam jest. Wow, stój. Stój, nie biegaj, no. O, o. Zaraz. On chyba chce zabić tamtego, tego. Tego maga u góry czy coś. Albo mnie goni. Chyba mnie go-, no nie, jego goni, dobra. Kość szkieletu tu była. Kurde, wlazł tam. No strzelaj go! Dobra, tego przynajmniej ja ubiję. No bij go! Ja pierdzielę i musiał dobić. Sergio jakiś.
Widzisz?
Spierdzielaj, co ty chcesz? Hej, co tu robisz? Spaceruję sobie. Durniu, to legowisko ogra. Zaraz tutaj przyjdzie i na żywca cię zeżre. Uciekaj stąd. Ogr? O tak, jeszcze tego nie spotkałem. I pewnie więcej nie spotkasz po tym. Wkrótce tutaj przyjdzie, nie martw się. Dlaczego ty się nie boisz? Wstyd się przyznać, zaginiony artysta, to jest jeszcze jakiś koleś z tej trupy, błagam. <laughs> Wstyd się przyznać. Powiedz, ja go tu zwabiłem, o Inosie. To znaczy opowiadam mu baśnie, śpiewam ballady, sztuki odgrywam, no... A teraz uciekaj, on tydzień chodzi głodny. Śpiewasz, więc jesteś artystą. Tak, jestem Sergio. Trzeba powiedzieć moim przyjaciołom, w jakie tarapaty wpadłem. Widziałeś ich może? Tak, widziałem, idę po pomoc. Najpierw cię tu... O Jezu! Ogr. Co my tu mamy? Łowca? Macie w garści. Zwierzyna chce uciec. E... Będziesz kolacją, chłopcze. Nie tak szybko. A co mnie powstrzyma? Mogę ci śpiewać pieśni i opowiadać baśnie. Kolejny gawędziarz. No, tu w lesie jest nudno, dlatego dobra propozycja. Co umiesz? Hmm. Mogę opowiedzieć ciekawą historię. No to dawaj, opowiadaj.
Byłem w Górniczej Dolinie. Nie kłam, co tam robiłeś? Siedziałem w ciupie. Już ci uwierzyłem. Tak było, przychodzę tam do starego obozu, a tu przyczepia się do mnie jeden chłopak. Jak dobrze pamiętam, wrzód. Łaził za mną wszędzie, coś mamrotał, wypytywał, tak się uczepił, zgroza. I co zrobiłeś? Dałem mu po łbie. Ehe, swój chłop z ciebie. Ciekawa, co jeszcze umiesz? Znam piękne wiersze. Tak naprawdę to nie. No to powiedz mi coś na próbę. Przyśpiewka. Obok namiotu worków bez dowcipów nie łażę, to teraz krusz w okno włożę i Agasz zaraz pokażę. E, dobre, nawet takie zbierałem i zapisywałem, kiedy mi przed śmiercią ofiary opowiadały. Zaraz znajdę, gdzie ja je miałem. Spierdzielaj. <laughs> Durne. Ej, nie chcę się w to już grać. Nie wiem, czy wam się chce oglądać, ale mi się nie chce już to grać. E, także cóż. Dobra, zaraz mi tu zeżrą te... Nie wiem, zapiszę, bo to były takie jakieś absurdy tutaj się dzieją. Naprawdę fajnie. E, moje marzenie, Gothic trzy na silniku Gothica dwa, to by było ciekawe, fajne. Może być nawet podzielone na, na różne lokacje, na Myrtanę wschodnią, południową, na różne zeny, wszystko, nieważne, byleby silnik wytrzymał, ale żeby to było zrobione fajnie i na takich warunkach właśnie, wow. Teksty i to wszystko, żeby były normalne gothicowe, to tak trudno jest zrobić, serio? Trzeba wstawiać jakieś dziwne rzeczy nie, z, nie ze świata Gothica, takie <laughs> dziwne rozwiązania, dobra. Wróciłem tu, tamten kolo mnie nie lubi, ale może pogadam z Paladynem, bo chyba o nim gadałem. Z Paladynem właśnie. Aleksandrus. Znalazłem Sergio. Okej. Tak, a gdzie? No, i skraszowało.